Hejka! Pod y, nie, niedawno wrzuconym filmikiem, gdzie y, napisałam, ile będzie lajków, tyle zrobię rund w M M V. Wbiliście y, siedemdziesiąt lajków ponad, więc bardzo dziękuję i my za-, zabieramy się teraz y, do pracy. Ogólnie to y, w jeden dzień zrobię dziesięć rund i dzisiaj jest czwartek, więc yy, na, w następnym tygodniu w czwartek już muszę mieć siedemdziesiąt. Tylko nie pamiętam, ile tam było lajków dokładnie. Pamiętam, że na pewno siedemdziesiąt było, ale yy, reszta co zostaje, na przykład jak będzie siedemdziesiąt siedem, to jeszcze zrobię siedem rund dodatkowych, więc zaczynamy. Okej. Więc czekam na rundę. Co to jest? Niestety muszę nazbierać trochę monet, żeby coś tutaj cokolwiek mieć, nie? A mam trzysta pięćdziesiąt trzy, więc e, na razie nic za to nie kupię raczej. Bo chciałam chociażby mieć e, jakiś efekt lub coś, nie? Na przykład ogień, nie? Ale nie mam w ogóle. Albo muszę uzbierać na przykład te diamenty, które nie wiem nawet gdzie zbierać, bo... Boże, jak się tego wystraszyłam. Bo... Naprawdę? Naprawdę? <laughs> Czemu ta żaba się teleportuje? <laughs> No więc tak. Em. No to żaba nie daje mi spokoju normalnie. <laughs> On biegnie za mną. O. Um, okej. <laughs> Ona się wzięła na mnie. Dobra. <clears throat> Nie lub-, nie lubię tej mini base. Wolę house.
A i co ja mówiłam? Że, że nie, że zaczęłam w to dopiero grać, um, <clears throat> po, bo na, grałam w M M V, bo było tam więcej tych, y, było tam więcej jakby więcej możliwości, od razu wszystko miałam za darmo. A tutaj trzeba uzbierać za monety, więc to jest jedyny minus, ale przynajmniej to jest prawdziwe, nie? O, ta żaba tam jest. Ciekawe, kto jest tu murderem w ogóle. Ty, może ta żaba jest murderem.
Hello?
Okej. Aha. Pewnie morderca wyszedł albo się zresetował. Stitch jakiś był. Czy to jest taki Stitch? O tak, tutaj. Ja ogólnie bardzo lubię bank. <clears throat> Ale niestety. Niestety. No dobra, Workplace też lubię. Ogólnie nadal mam chrypę, więc no. Czego mogłam się spodziewać? Ogólnie niedawno ten y, gra, weszłam do M M dwa i pierwsze i od razu zaczęło się losowanie i byłam murderem, nie? I okej, wygrałam. To był, myślałam, że to był po prostu fart, nie? Ale za, dru- za drugim razem, jak było losowanie, druga runda, też byłam murderem. I tu się coś, coś nie tak już było, bo e, zaczęli mnie, jedna osoba zaczęła, e, mnie zgłosiła, że jestem jakimś hakerem czy coś, bo drugi raz jestem murderem. A ja dosłownie nic nie zrobiłam, ja po prostu weszłam, byłam murderem, yy, skończyła się runda i później znowu byłam, no to... No i za trzecim razem też byłam murderem. I zaczęło mnie więcej osób zgłaszać i ogólnie zaczęli na mnie skakać i tak dalej. Dlatego zmieniłam serwer, bo to po prostu nie dali mi grać. O, o, o. Byłam ostatnia.
Ok, więc to jest druga runda. Jeszcze osiem. I tak do siedemdziesięciu. Super, nie? O, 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 Factory. Moja e, ulubiona prawie mapa. Bo najbardziej lubię tą rezydencję, house i bank. A Factory też jest fajne. Najbardziej nie lubię tych takich y, dużych map, których na przykład Biolab albo te laboratorium jakieś. Dobra, uwaga. Hmm. To ogólnie jest taka kryjówka. Ym, ogólnie mało osób kiedyś to wiedziało, że tu jest taka kryjówka. No, ogólnie nie trzeba było tego zwalać na dół. Myślałam, że się uda inaczej, ale okej. Gdybym miała więcej Robuxów, to bym sobie od razu kupiła, nie żeby nazbierać. Ale ogółem em, Robuxów za bardzo, za dużo nie mam, bo wydałam e, na Game Passy w takiej jednej grze. Chyba dwa Game Passy. I na skina, na, na te włosy, na bluzki i tak dalej. Bo miałam osiemset. Dobra, więc szukamy murdera. Okej, ktoś tu jest blisko chyba. Co? A co tu się stanęło teraz? Bo ja, nie, ja w ogóle nie czaję tego update'u nowego. Zost- chyba dostałam coś. Eee, ty jesteś? Nie. Patrzcie, ona chyba jest. Tak? Tak. Tak, ona jest. Gdyby nie... O, właśnie. Tu macie dowód, że to ona jest. Ajajaj!
Co tu pisze? You have completed a quest. Collect sześćdziesiąt coins. Czekaj, co? Czekajcie. Aha. Aha. Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Mam dziesięć, a potrzebuję chyba trzydziestu, z tego co widać tutaj. Dzwonił do mnie tata ogólnie, ale jestem murderem. Więc, o. Więc zaczynamy. Aha, zamknęli mi drzwi. O, tu ktoś chyba był, nie? Tak, tu ktoś, to ktoś tutaj jest. Kto to był? Tu ktoś szedł. Tu. O. No jak? A która to jest runda? Czwarta? Czwarta, no. Ue. A tak mi dobrze szło. O! Mention, mention. O, dobra, dobra, dobra. Stój tu. Jest! A ta żaba jest na serwerze w ogóle? Nie, nie ma jej już. Innocent. W, w ogóle wiedzieliście, że tu można wejść? O, tu? Znaczy, o tak. Ale dobra, ja się nie będę chować, bo ja się nigdy nie chowam. Pozbieram sobie monetki. Kto to był? A, to ona, już wszystko jasne. Chyba nie umie rzucać. Jest. <coughs> Piąta runda. Jeszcze tylko pięć. A, a już mnie ktoś zabił. Nie, to jest fajne, te strawberries. A są daily. No tak. Więc sobie troszeczkę, troszeczkę poczekamy jeszcze, ale jutro dostanę znowu, pojutrze dostanę jeszcze, więc okej. Muszę się dowiedzieć, gdzie się te diamenty zbiera. Czy one są gdzieś na mapie, czy coś? Tu coś jest może? Okej. Aj, dobra, i tak nie będzie mi. Uwaga. O, patrzcie, ona ma ten, ten. Już otworzyła sobie. Okej, słyszałam ten dźwięk. Znowu. To jest szeryf. Grzyby. O, o, o. Okej. Jest. No dobra, ale nie musisz takiego czegoś robić, nie? Factory możemy. House czy factory? House wezmę.
Aha. Która to jest runda? Szósta? Dobra, więc możemy dzisiaj to dziesięć zrobić już. Na przykład jutro dwadzieścia. Pojutrze dwadzieścia. Jej, w końcu ktoś na office zagłosował. Okej. No tak. Mam pomysł. Teraz przesiedzę po prostu rundę. Tutaj na przykład, nie? Dobra, znudziłam się, idę znowu. O, o, to ona? Tak, to ona. Kamper. Bo może się nie zorientuję, że od tyłu wezmę. Co nie? A może się zorientuję. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Idę, idę, idę. Aha. No tak.
Uwaga. No nie no, dwadzieścia procent szans i jestem nadal niewinna. Ech, ale okej, idziemy. Okej, kto to był? A. I wszystko jasne. Okej, chyba ktoś... Chyba szeryf trafił w złą osobę. A nie, jednak jest ktoś. Ty, ale ja nie jestem murderem. Czemu on chce we mnie strzelić? Strzelić? O, chyba coś usłyszałam. O, znowu wziąłam. O! <laughs> Chciałam tylko monety pozbierać. Ale znowu dostałam te. To chyba nie jednak co osiemnaście godzin. Ja nie jestem dobra w angielskim za bardzo. Okej, więc może dostanę jeszcze. Dobra, to jest chyba ósma runda, nie? Była. Okej, następna, no proszę was, opis. <sighs> Uwaga, to jest dziewiąta runda. No w końcu, w końcu. To dostałam kiniarę, bo jestem murderem. Tylko nawet szeryfem nie byłam, więc...
Na początku sobie poudaję, że, nie, że jestem zwykłym inocentem. W ogóle. Nikt tego nie widział, nie? Nawet nie, nie muszę się nikogo bać, bo tutaj już zabijam szeryfa. Okej. Kto tu mi jeszcze został? Co to się stało? Ona chyba mnie wyrzuciła w ogóle. Co to jest ten? Kogoś chyba też wyrzuciło. Okej, i co teraz? Co się stało? Aha. Aha, okej. Nie pytam. I ostatnia runda teraz będzie. Oczywiście jak byłam murderem, to musiało mnie wywalić poza mapę, nie? O, dzięki! Chociaż ty mnie wspierasz. Ostatnia runda. Ja bym chciała tutaj być murderem albo szeryfem, ale oczywiście ech, tak nie będzie. Może wezmę chociaż guna od kogoś. Od szeryfa w sensie. To to, co mnie wyrzuciła poza mapę. O, ten, ten też się... <laughs> Dobra, więc to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że nie przeoczyłam żadnej rundy. Zrobiłam wszystkie dziesięć. Do zobaczenia jutro.